Siemano, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek, a dzisiaj ze mną Wektor i Wika.
Siemano.
I jak widzicie, czeka nas ślepy challenge, czyli kilka konkurencji na ślepo. No i dwie osoby, które przegrają w dzisiejszym odcinku, będą miały karę jaką?
Mleko oraz jajka. Będzie losowanie.
Mleko oraz jajka. Będziemy losować, będziemy karać najgorszych w dzisiejszym odcinku, dlatego oglądajcie do końca
Czyli wiecie,
Jeśli będzie dwa tysiące łapek w górę, nagrywamy kolejny challenge z karami.
z jakimiś hardkorowymi karami, dlatego, dlatego klikajcie.
super karami, na przykład, nie wiem, Wika miesza w głowie bigos.
No właśnie, na przykład Wika będzie mieszała głową bigos, a może to nie będzie kara.
To będzie przyjemność. Tutaj właśnie na tej piłce znajduje się przycisk subskrypcji.
No właśnie, klikajcie.
Taki sam, naciśnijcie go tam na dole, musi stać się szary.
Klikajcie, a my zaczynamy, bo Wika jest za mała, a my zaczynamy.
W ogóle jestem za mało.
A pierwsza to karne.
Konkurencja? Rzuty? Nie!
Każdy strzela każdemu, Wika stoi na bramce pierwsza, Wiktor strzela pierwszy. Nie ma.
Ale to obroniłam.
Wika ogólnie do, dobrze broni na tej bramce.
Dobra. To teraz.
Jak na razie to przegrywasz. Łatwo.
To teraz. Łatwo. Czy Wika trafi drugą bramkę? Nie. Jak ona lepiej strzela na ślepo niż w okularach chyba, ej.
O, coś tu jest nie tak.
Coś tutaj jest nie tak, yy, zgłaszam sprawę do prokuratury.
I już dzwonimy do prokuratury.
Ale byś okno zajebał.
Kurde.
Niestety, niecelny strzał, ale... No i po pierwsze...
Podobno leciało dobrze.
Wiedziałam, że to wygram ogólnie.
To jak, mamy po razie, a Wika ma dwa, tak?
Tak, no będzie trzeba ją gonić, bo to tylko pamiętajcie, że jedna osoba tylko wygrywa. Tylko jedna osoba.
Czyli ja.
Pora na drugą konkurencję, czyli żonglerka z,
Zamknięty. Yy, yy, opaską na oczach.
z opaską na oczach. Eee, drugi, drugi.
I to puszczę. Pierwszy.
Trzecia.
Każdy wie i punkty.
Ma próby. Sumujemy. <laughs>
Kim ja pracuję, ludzie? Robimy tak, że jedna, jedna kapka po prostu to jeden punkt. Lecimy.
Nie ogarnę.
Trzy.
Jest trzy, pierwsza próba.
Całkiem nieźle.
Jest on.
Dwa. Kurde!
Dwa.
Trzy, tak?
Cztery, co?
Chyba pięć nawet, bo jeszcze klapa była.
Tak?
No.
Pora na ostatnią, trzecią konkurencję, w której rozstrzygnie się wszystko, a jest to...
Następna to jedna to punkty.
Konkurencja. Poprzeczki. Poprzeczka. Dwa.
E, robimy tak, że po prostu, wiecie, w poprzeczkę jest trafić ciężko, więc no właśnie.
No i za jedną poprzeczkę dwa punkty. Bo to trzeba jednak dobrze w piłkę trafić, bo nie jak karny, no.
Tak, ja trzeba jednak dobrze w piłkę, trzeba dobrze tego, chłopaki dobrze tutaj robią, jest dobrze ogólnie tutaj.
Jest dobrze, dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Wika, więc jesteś pierwsza w tej konkurencji, trzy piłki dla ciebie, no i strzelaj, uderzaj, trafiaj poprzeczki. Powodzenia. Yy, blisko, blisko. Yy, bliżej, bliżej.
Brawo!
Yy, słupki w innym filmie.
Co?
Tak.
Dobra, yy, teraz strzał specjalny. No look.
No tak średnio bym powiedział.
No.
To?
No.
I właśnie, coś nie pykło. Ty w ogóle wiesz, gdzie jest bramka? No chyba nie.
No, Justek, wiecie, że teraz jak trafię jedną, to wygrywam?
Słuchajcie, bo my tutaj czegoś chyba nie przekalkulowaliśmy.
Jedna poprzeczka i wygrywam odcinek.
Hmm.
Jak Wektor wygra, to co zrobisz?
Będzie mi przykro. <laughs>
Szybka poprzeczka i lecimy wykonywać karę.
Tak, tak, chyba po piłkę będziesz leciał, ty.
Było?
Blisko jest, nie, nie, słupek.
Tak?
Jesteśmy u mnie na podwórku, mamy mleko, mamy jajka, mamy wszystko, co jest potrzebne nam do kary. Za chwilę przegrani w tym odcinku dzisiejszym, który oglądaliście, czyli nie Wektor.
Pozdrawiamy komentarze.
T.
Jeśli chcecie takie pozdrowienia, no to piszcie na dole w komentarzach, a my nie przedłużajmy, tylko przejdźmy.
Lecimy do kar.
Lecimy, dosłownie, no lecimy, no lecimy, lejemy. Bej.
C. Wygrałam.
Lewa czy prawa?
Yy. Ta.
Czyli ty wybierasz karę jemu czy sobie?
Sobie.
Jajka.
Jest! Nie.
Dobra, no to co?
Ta, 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 ta.
Trzy, cztery.
Cztery.
O, no dobra.
Jeszcze nie! Jeszcze się nie skończyło.
Weź, bo to...
Jak mówię po klasie. Ojej.
Ale ja nawet nie mam jak tu stanąć teraz, bo będę...
Siadaj, to musisz usiąść.
No nie, no starczy, no chłopaki!
Ale z dystansu czy jak?
No,
Nie, no przecież to będzie bolało, nie rzucajcie we mnie!
Ja idę... Nie no. Jak?
Nie!
Stąd gdzieś to ja...
no z tyłu musisz.
Nie! Przecież będzie bolało!
Nie bój się.
Nawet na Fame M M A jest niedozwolone uderzanie w potylicę, ziomy.
Taka byłaś cwana?
Ja dostałem skarpetkę.
Nie. Chłopaki, zaraz was zabiję, nie? Jak tego się wyjąć nawet nie da.
A ja nie umiem jajka zbić na
Ziom.
No czemu we mnie rzucasz? No co ja ci zrobiłem?
No kurwa, brama tam.
Run. Dobra i słuchajcie, no i w tym odcinku to by było wszystko. Mleczny Justek, ała! Mleczny, mleczny Justek i jajowata Wika pozdrawiają. Widzimy się w kolejnych filmach.
Maska.
Elo.